W wirtualnym studio Pulsu Medycyny goszczę profesora Krzysztofa Filipiaka, kardiologa, internistę, hipertensjologa i farmakologa klinicznego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, rozmawiamy na początku marca, trwa agresja rosyjska na Ukrainę. Rosjanie ostrzelali ostatniej nocy elektrownię atomową w Zaporożu. Od razu odbiło się to szerokim echem na całym świecie. Natomiast farmaceuci, lekarze przyznają, że od kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, wzrasta liczba zapytań o płyn Lugola, wzrasta sprzedaż suplementów zawierających jod. Każdy, kto pamięta rok 86, eksplozję w Czarnobylu, doskonale wie dlaczego. Chciałam zapytać pana profesora, czy takie przyjmowanie tego typu preparatów na własną rękę, bez konsultacji z lekarzem, no jest bezpieczne?
Absolutnie nie, absolutnie odradzamy. Odradzamy również robienie jakichś zapasów z płynu Lugola. To w ogóle jest jakieś irracjonalne działanie. Myślę, że wszyscy żyjemy w bardzo trudnych czasach. Gdzieś na blogu przeczytałem, że nie wiadomo, co było trudniejsze, czy COVID-19, czy Putin 22. I ja myślę, że tak jak w COVID-19 nasi pacjenci z niezrozumiałych, nieracjonalnych przyczyn kupowali amantadynę, tak w czasach Putin 22 jest teraz moda na płyn Lugola. To jest jakiś strach, to jest jakaś obawa, ale absolutnie nie wolno takich środków stosować samodzielnie. To nie jest żadne antidotum, to nie jest coś, co powinniśmy zażyć, nawet jeżeli usłyszymy, że tak naprawdę doszło, nie daj Boże, do jakiejś tak naprawdę rozszczelnienia bloków atomowych na Ukrainie. Proszę czekać na odpowiednie instrukcje lekarskie i na zasady postępowania, które nie daj Boże, ale wtedy będą ogłoszone. I to nie będzie już ten świat, który pamiętamy z wybuchu Czarnobylu. Proszę zobaczyć, że żyjemy w innym świecie, gdzie mamy bardzo szybki przekaz informacji. Będziemy w stanie Państwu doradzić i powiedzieć, co zrobić bardzo szybko. Ja myślę, że wtedy w Czarnobylu, w tamtej historii nie było tej informacji, czy był utrudniony dostęp do informacji. W czasach COVID-19 i Putin 22, dwóch plag, które mamy obecnie w Europie, to problemem nie jest dostęp do informacji, ale segregowanie informacji racjonalnej od fake newsu. Kupowanie płynu Lugola czy doradzanie, żeby zrobić zakupy z płynem Lugola, jest fake newsem i proszę absolutnie tego nie robić.
Panie profesorze, ja jeszcze dopytam o te zdrowotne skutki zażywania nadmiaru jodu. Jakie mogą być dla naszego organizmu?
To jest bardzo tak naprawdę niebezpieczna rzecz, nie powinniśmy tego robić, może dojść do zablokowania gruczołu tarczycowego. To wszystko zależy od tego, jaki mamy stan zdrowia, od tego, czy rzeczywiście będzie jakiś wyciek radioaktywny. Proszę poczekać na rzeczywiście specjalistów, którzy się na tym znają, a zalecenia. Proszę tego nie robić na własną rękę. Grozi to różnymi chorobami, chorobami głównie tarczycy, chorobami metabolicznymi, chorobami, które mogą nawet u niektórych osób przy zastosowaniu takich środków no, doprowadzić do groźnych powikłań zdrowotnych, kardiologicznych, endokrynologicznych, internistycznych. Proszę absolutnie na własną rękę nie przyjmować żadnych preparatów jodu.
Tym bardziej, że przygotowując się do rozmowy z panem, sprawdziłam, co jest na tak zwanym wolnym rynku poza obrotem aptecznym i wciąż można kupić płyn Lugola, ale właściwie dedykowany dezynfekcji zewnętrznej, nie do picia.
No to mniej więcej znowu bym porównał do COVID-19. Też wiemy, że na COVID-19 świetnie działają różne, proszę Państwa, płyny z lizolem. No, jeżeli ktoś chce się pozbawić wirusa, to też może detergent wypić. Życzę powodzenia. Pewnie nastąpi, proszę Państwa, oparzenie przełyku i może nawet zgon od czegoś takiego. No ale no, żyjemy w tak nieracjonalnym świecie, że ktoś może to rozważać. Państwo wiecie, że nawet był taki prezydent Stanów Zjednoczonych poprzedni, który też w pewnym momencie opowiadał, że wirusa można zwalczyć prostymi środkami do dezynfekcji. No, to właśnie miał na myśli to, o czym teraz pani redaktor mówi, czyli na przykład o płynach z jodem przeznaczonych do dezynfekcji. To jest oczywiście prosta droga do tego, żeby znaleźć się w szpitalu, czy może od razu, a nie w szpitalu, ale w miejscu o wiele mniej przyjemnym, zwłaszcza dla otaczającej rodziny. Może dojść do zgonu po takim zastosowaniu, nie daj Boże, doustnym tego typu środków.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za ten głos rozsądku, za ten apel o zachowanie spokoju. Ja przypomnę, że moim i Państwa gościem był profesor Krzysztof Filipiak.
Dziękuję bardzo.